W tym krótkim kursie pokażemy przykłady ciekawych i przede wszystkim bardzo przydatnych skrótów do popularnych przeglądarek. Warto zwrócić uwagę na to, że powinny one działać w każdej współczesnej przeglądarce: Firefox, Chrome, Internet Explorer, Safari oraz Opera. Podzieliliśmy je na kilka kategorii. Zaczniemy od skrótów, które dotyczą wyszukiwania oraz paska adresu. Załóżmy teraz następującą sytuację. Przeglądamy zawartość strony, ale chcemy przejść do innej witryny, czyli musimy aktywować pasek adresu. Możemy oczywiście kliknąć w środku, my jednak chcemy to zrobić za pomocą klawiatury. W tym celu możemy nacisnąć jeden raz klawisz F sześć. Rzeczywiście pasek został aktywowany, możemy więc teraz wpisać adres nowej strony. Alternatywnie możemy tutaj użyć innego skrótu. Ponownie przeglądamy zawartość strony, w pewnym momencie chcemy przejść do innej witryny, dlatego użyjemy kombinacji Alt D. Po raz kolejny pasek został aktywowany, czyli możemy wprowadzić nowy adres. A skoro już jesteśmy przy wpisywaniu adresu, to może wprowadźmy sobie Google. Zauważmy, że w tym adresie brakuje istotnych elementów. Nie mamy W W W na początku, nie mamy także końcówki po kropce. Możemy je dodać za pomocą klawiatury. Użyjemy kombinacji Control Enter. Zauważmy, że automatycznie dodana została końcówka com i przedrostek W W W, choć z technicznego punktu widzenia zostaliśmy przekierowani na stronę w wersji polskiej, czyli google kropka p l. To teraz spróbujmy wyszukać jakąś zawartość na stronie. Możemy w tym celu użyć kombinacji Control z klawiszem F, otwarte zostanie okienko wyszukiwarki, ewentualnie możemy nacisnąć klawisz F trzy. To wprowadźmy sobie na przykład słowo historia. Oczywiście kolejne wystąpienia będą podkreślane kolorem zielonym, przynajmniej w przypadku przeglądarki Firefox. Teraz jednak chcemy znaleźć kolejne wystąpienie tego słowa historia. Możemy użyć kombinacji kontrol G, ewentualnie możemy po raz kolejny nacisnąć klawisz F trzy. A skoro możemy przechodzić do następnego, to na pewno możemy również przechodzić do poprzedniego. W tym celu używamy kontrol Shift G, rzeczywiście zaznaczamy poprzednie wystąpienie, ewentualnie możemy nacisnąć F trzy, ale tym razem z klawiszem Shift.
No to może teraz popatrzmy na przydatne skróty dotyczące nawigacji. Przede wszystkim przewińmy sobie na górę strony i wybierzmy jakiś artykuł. Teraz jednak chcemy powrócić do artykułu poprzedniego. Wystarczy jeden raz nacisnąć klawisz Backspace. Jednak mimo wszystko chcemy wrócić do tego artykułu, który był otwarty przed chwilą. Tym razem skorzystamy z kombinacji Shift Backspace, czyli przejdziemy do przodu, a jeśli pojedynczy Backspace, to oczywiście przejdziemy do tyłu. Możemy także w każdej chwili nacisnąć klawisz F pięć, aby stronę odświeżyć. Czasami zajdzie też potrzeba przerwania jakiejś operacji. Robimy to za pomocą klawisza Escape. Przejdźmy teraz do strony Strefa Kursów, kliknijmy na ten film i naciśnijmy od razu Escape. Rzeczywiście ładowanie okienka z filmem zostało przerwane. Popatrzmy na kolejny przydatny skrót. Chcemy otworzyć startową stronę przeglądarki. W tym celu używamy kombinacji klawisz Alt z klawiszem Home. Rzeczywiście otwarta zostanie strona startowa. To teraz popatrzmy na różne zagadnienia dotyczące nawigacji pomiędzy kartami. W tej chwili mamy pięć otwartych kart w naszej przeglądarce. Jeśli chcemy się pomiędzy nimi przełączać za pomocą klawiatury, to używamy Ctrl z kolejnym numerem. Czyli Ctrl jeden to karta numer jeden, Ctrl trzy karta trzecia, potem Ctrl pięć, aby otworzyć kartę piątą. Ewentualnie możemy nacisnąć Ctrl dziewięć i w ten sposób zawsze przeskoczymy do karty ostatniej. To może teraz popatrzmy na kolejny przydatny skrót. Kombinacja Ctrl z klawiszem tabulator. Przechodzimy po prostu do następnej. Piąta, teraz powracamy do pierwszej, druga, trzecia i tak dalej. Teraz chcemy przejść do karty poprzedniej, czyli przesunąć się w lewą stronę. Znowu używamy Ctrl i Tab, ale musimy jeszcze dodatkowo użyć klawisza Shift, czyli Ctrl Tab o jedną kartę do przodu, natomiast Ctrl Shift Tab oczywiście o jedną kartę do tyłu. Spróbujmy zamknąć tą bieżącą, aktywną kartę. W tym celu używamy Ctrl W, ewentualnie używamy Ctrl i F cztery. Rzeczywiście karta została zamknięta, nam jednak ta strona była potrzebna i chcemy tą kartę przywrócić. W tym celu skorzystamy ze skrótu Ctrl, Shift oraz T. Rzeczywiście ostatnio zamknięta karta zostanie przywrócona. Czasami chcemy otworzyć nową, pustą kartę. W tym celu wystarczy użyć kombinacji Ctrl T. Oczywiście wiemy dobrze, jak ją zamknąć. Możemy użyć Ctrl W albo Ctrl F cztery. Czasami byśmy chcieli zamiast nowej karty otworzyć nowe okno przeglądarki. W tym celu używamy również Ctrl, ale tym razem z klawiszem N. I rzeczywiście mamy nowe okno. To okno możemy zamknąć za pomocą kombinacji Alt F cztery.
To teraz popatrzmy na kilka ciekawych skrótów, które ułatwią nam nawigację, przede wszystkim powiększanie i pomniejszanie strony. Najpierw użyjemy Ctrl z klawiszem plus, czyli będziemy powiększali. Jak łatwo się można domyśleć, Ctrl minus będzie widok pomniejszał. Możemy także użyć kółka w myszce. Koniecznie musimy trzymać wciśnięty klawisz Ctrl. Kółko przesuwamy do góry, aby powiększyć, i z klawiszem Ctrl przesuwamy na dół, aby pomniejszyć. Jeśli z kolei użyjemy kombinacji Ctrl zero, to przywrócimy ten domyślny stopień powiększenia. Czasami chcemy otworzyć przeglądarkę w trybie pełnoekranowym, robimy to za pomocą klawisza F jedenaście. Ponowne naciśnięcie tego samego klawisza przywróci normalny tryb pracy w oknie. To teraz przejdźmy do kolejnej grupy przydatnych skrótów. Pomogą nam one przede wszystkim w przewijaniu długiego dokumentu. Możemy oczywiście użyć kółka w myszy, czyli przewijamy góra-dół, my jednak chcemy to zrobić za pomocą klawiatury. Naciśnijmy spację. Zauważmy, że przeniesiemy się o jeden ekran do dołu. Możemy oczywiście naciskać ją bez ograniczeń. Za każdym razem przeskoczymy o jeden ekran w dół. Ewentualnie możemy użyć dwóch klawiszy, które zazwyczaj leżą obok siebie. Page Down przenosi o jeden ekran w dół, natomiast Page Up przeniesie oczywiście o jeden ekran do góry. Czasami chcielibyśmy szybko przeskoczyć na samą górę albo na dół dokumentu. Tutaj również wykorzystamy dwa klawisze leżące obok siebie. Klawisz Home przeskoczy na samą górę, natomiast naciśnięcie klawisza End spowoduje przeskoczenie na sam dół dokumentu. Skoro omówiliśmy przewijanie, to na koniec tego rozdziału omówimy jeszcze kilka dodatkowych skrótów, które ciężko jednoznacznie zaklasyfikować do jakiejś grupy. Załóżmy, że bieżący dokument chcielibyśmy dodać do zakładek. W tym celu możemy użyć kombinacji kontrol D. Rzeczywiście pojawi się okno, dodano zakładkę do strony. Możemy zdefiniować różne opcje. My na razie klikniemy na przycisku Anuluj. Czasami chcielibyśmy przeszukać historię. Używamy w tym celu kombinacji kontrol H. Rzeczywiście otworzy się panel wyszukiwarki historii. Zamknijmy go, nie będzie nam potrzebny. Ewentualnie możemy sprawdzić historię ostatnio pobieranych plików. W tym celu użyjemy kombinacji kontrol J. Rzeczywiście otwarte zostało okienko pobierania plików. Choć zauważmy, że dostępność historii będzie oczywiście zależała od ustawień, które zdefiniowaliśmy w naszej przeglądarce. Kolejny przydatny skrót to kontrol P. Wyświetlone zostanie okno z opcjami drukowania. No i czasami taką stronę chcielibyśmy zapisać jako dokument H T M L na dysku lokalnym. W tym celu używamy kombinacji kontrol S. Otwarte zostanie rzeczywiście okno Zapisz jako.
No i na sam koniec jeden skrót. Czasami chcielibyśmy spojrzeć na kod źródłowy strony. W tym celu używamy również klawisza Ctrl, ale tym razem z klawiszem U. I rzeczywiście po chwili otwarte zostanie okienko z podglądem kodu źródłowego.